Dobra, pięknie. Strzelać, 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 strzelać. O, to, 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 to. Dobra. A wy już możecie tutaj wchodzić powoluśku.
Słucham, mój panie.
Dobra. Jednak akurat mamy, akurat mamy wojska. No jakbyśmy mieli troszeczkę mniej tego, to...
Prowadź nas, panie!
Dobra, wchodźcie tutaj.
Ruszamy się, chłopcy!
Znaczy, może nie aż tak perfidnie, ale gdzieś tutaj jest. O.
Ruszamy!
Dobra. Tutaj stali te sępy, ale zaraz my tutaj wejdziemy piechotą, to już będzie po wszystkim. Dobra, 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 ale...
Twoi lojalni łucznicy!
Siejemy normalnie.
Idziemy!
O, zagładę, proszę ja was. Dobra, jeszcze ci nasi wojownicy tutaj muszą dojść. Dobra. <laughs> Haha.
Nasze łuki będą śpiewać ku twej chwale!
To jest to. Dobra, jeszcze tych tutaj troszeczkę dokończymy i... Super. Ajajajajajaj. Dobra, bić się, bić się, bić się.
Potrzebujesz nas.
Będzie normalnie po obozie, po wszystkim. Dobra.
Ludzie, do broni!
Tu, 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 a tu atakować.
Lord jest atakowany.
Tu, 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 tu. Dobra. Tutaj trzeba szybko jeszcze podejść, bo do, do tych wszystkich śmiesznych łuczników. Dobra, dobrze, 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 dobrze. A jak nie z samym lordem nawet to rozwalimy, ale jak trzeba będzie oczywiście. Dobra, tu podejść. Tu, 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 tutaj niech dwóch podejdzie i niech wywali tych łuczników, bo
Gotowi!
Nasze oddziały zostały zaatakowane.
już mnie denerwują normalnie.
Nasze miecze należą do ciebie.
Dobra, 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 jest dobrze.
Panie, wydawaj rozkazy.
Dobrze, dobra, dobra, atakować.
Rozkazy, panie.
Dobra, może tych łuczników się tak na szybko.
Na twój rozkaz.
Dobra, bić się, bić się, bić się, bić się. Dobra, super. Jest okej. Dobra. Już zaraz nie będzie normalnie żadnych bandytów.
Czekamy na rozkazy.
Haha. Dobra, rozwala się. Yeah!
Mamy ich, panie. Kolejna posiadłość znalazła się pod naszym sztandarem.
Oh yeah, zaraz nie będzie normalnie nawet... Ale patrzcie, całe wojsko poszło normalnie.
Jesteśmy przygotowani!
Widzicie? Na styk. To jest to. No i to chyba wszystko, tak? No, zwycięstwo. A, pięknie, już nie będzie bandytów, już teraz będzie normalnie z górki. Następna misja.
Chciałbym cię prosić o przysługę, panie rycerzu. Wkrótce zamierzam poprosić o rękę Lady Sereny, a trudno jej będzie odmówić obrońcy króla. Przejmij moje posiadłości i pomóż mi w zdobyciu tego stanowiska. Powinienem wrócić z krucjaty, nim król przystąpi do wyboru kandydata.
Król wkrótce wybierze swego obrońcę spośród szlachetnie urodzonych rycerzy.
O!
Choć nie możesz osobiście ubiegać się o to stanowisko, nie widzę powodu, by nie wesprzeć Sir Williama w jego staraniach.
A proszę ja was, to elegancko. Dobra, osiągnij e, trzysta respektu. Nie ma sprawy.
Wygląda na to, że Sir William wydał większość swego złota, rekrutując wojsko na krucjatę. Jego skarbiec jest w zasadzie pusty.
No ja wiem, czy aż taki pusty. <laughs> Nie aż taki pusty, bez przesady.
Ktokolwiek dowiedzie, że jest najbardziej godnym pretendentem do korony, nim upłynie wyznaczony czas, otrzyma nagrodę.
Dobra, czyli lecimy od razu. Wow, winnica, ludzie, ile, ile rzeczy różnych. Dobra. Krówki niech to będą. Dobra. Od razu, żeby nie zapomnieć. Od razu na samym początku walniemy. Tutaj będą tylko i wyłącznie domki.
Nie da się tego tutaj postawić, panie.
Pyk. Pyk, dobra, super. I teraz tak o. Ehm, mamy dosyć nie... Tutaj damy na pewno jedną studnię, tu damy studnię, tu damy studnię, tu damy studnię, tu damy studnię, bo normalnie mam doświadczenie z tymi studniami już.
Teraz zarządzamy w zastępstwie Sir Williama. Musimy użyć wszelkich środków pozostających w naszej dyspozycji, by zwiększyć poważanie, którego potrzebuje.
Dobra, dobra.
Nie tylko przez uczty, ale także tańce i jarmarki. Sugeruję także budowę kościoła.
Nie ma problemu. Wszystko, wszystko będzie w, w odpowiednim czasie. Dobra. Jakaś hodowla owiec, ludzie, jak się teraz wszystko teraz powiększyło. Ehm, teraz moje pytanie, gdzie był targ? Targ był tutaj, okej. Można gdzieś go tutaj postawić? O. Okej.
Gospodarka Sir Williama znajduje się w opłakanym stanie. Powinniśmy zająć się nią, nim przystąpimy do walki o poważanie.
Bez kitu. Dobra. Kuchnia. Kuchnia niech będzie tutaj. Ło, dobra. A jak kuchnia, to trzeba oczywiście i hodowlę prosiaków, i wszystko normalnie. Dobra.
Ludzie opuszczają zamek.
Czego?
Nie jesteś zbytnio lubiany, panie.
LOL! Czyżby już... A gdzie... LOL?
Zapasy żywności rosną, panie.
Jakie żadne racje? Normalne racje, co wy?
Dzień dobry.
Ludzie nie znoszą cię, panie.
Jak nie znoszą? To zaraz, zaraz polubią, tylko spokojnie, spokojnie. Dobra. Trzeba będzie szybko sypialnia pani. Kurczę. Co to się tutaj narobiło teraz normalnie? Dobra. Poproszę troszeczkę kamienia. Dobra. Teraz tak o. Eee, zróbmy na pewno kuchnię, tam karczma, tam browar, no, może i tego. Heh. Całe tu zro... Kościół, o właśnie. Kościół, kościół, kościół walniemy. Jakby inaczej. Co to jest w ogóle za miasto bez kościoła?
Nie da się tego tutaj postawić, panie.
To właśnie, gdzie tu kościół <laughs> walnąć? Lol, ale mało ma miejsca gościu.
Co to jest? Warsztat zbrojmistrza, sorry, na razie niepotrzebny. Kościół. Mo- yeah, mogę już kościół zrobić, super. Dobra. Na razie styknie, oczywiście respekt, respekt. Yy, ogród warzywny. Wiem, że na pewno trzeba warzywka. Mogę tutaj to robić? Mogę, o. Super. Dobra, drewno. To jest właśnie bardzo fajne tutaj, że możemy mieć tyle pieniędzy, że to jest już super zresztą. Dobra, zrobimy tutaj...
W tym miesiącu żywność nie jest wydawana.
Jak nie jest? Jest!
Zapasy żywności rosną, panie. Ludzie nie znoszą cię, panie.
Dobra, nie znoszą, ale polubią, spoko. Winnica. Co jest?
Ziemia jest zbyt nierówna, żeby tutaj budować, mój panie.
A, no, no, no. Tutaj damy jeszcze winnicę. Hodowla węgorzy. Lol. Co to jest? Wszystko się tutaj... Karczma. O, karczmę trzeba będzie jak najbardziej. I to trzeba już na teraz praktycznie. Dobra, karczma. Karczma. Nie browar, tylko karczma mówię, no. Yy, ta, gdzie? <laughs> Ale jazda. Tak mało miejsca to... Pfu. O, jest, dobra. Trzyma się, okej. Więc mamy to. Karczma jest, browar jest. Znaczy browaru jeszcze nie ma, ale zaraz będzie. E, kupmy od razu piwo, jak najszybciej. Jak najszybciej trzeba będzie kupić piwo, a piwo możemy kupić e, tutaj o żywności, dobra. Więc kupmy dosyć sporo. E, żyzne, wszystko niech leci. To też niech...
Zapasy żywności są bardzo małe, panie.
Dobra, dobra. E, kuchnia. Kuchnia prawie zaraz może mieć święto, ale to za chwilę dopiero pewnie. Mm, smołę sprzedajmy za ten czas. Dobra, co my tu możemy jeszcze ten y, wybudować? Na pewno chatę myśliwych by się przydało, żeby zawsze to jakieś tam mieć jedzonko. Pyk, pyk. Dobra. Nie masz drewna, orzesz ty go.
Potrzeba drewna, mój panie.
Trzeba dokupić, czym problem? Dobra, powinno styknąć. Eee, nie ma drewna, to zaraz z tego. Aha, bo nie ma już tak pracować, tak?
Nie jesteś zbytnio lubiany, panie.
No dobra, no ale to zaraz chyba się zmieni, nie? No nie bądźcie tacy, no ludzie. <laughs> Okej. Żywność. Kupię żywność. Yeah. No. I teraz to będzie jazda, patrzcie. Wszystko, troszeczkę tego, troszeczkę tego, troszeczkę tego. I wydam wam to podwójne racje.
Zapasy żywności rosną, panie.
Tutaj na pewno trzeba kupi-, zrobić dół na odpady, bo bez przesady, żeby tak śmierdziało, za przeproszeniem. Dobra, tutaj też. I na pewno trzeba będzie zrobić studnię. Może nie wiem po co, ale może się nawet przyda ten słupek sokolnika. Może tak, może nie, ja sobie postawię.
Nie da się tego tutaj postawić, panie.
Może po prostu ludzie będą bezpieczni troszeczkę, że od szczurów.
Ludzie przybywają do zamku.
Przychodzą już?
Ludzie mają do ciebie dużo szacunku, panie.
Dobra, czyli już zaraz będą. Kupimy jeszcze troszeczkę drewna. Ale ma tego, kurczę, felek pieniędzy, super.
Twoja popularność wzrasta.
Dobra, co my tu jeszcze możemy kupić tak, żeby... Na pewno ludzie, żeby przybyli, tak?
Ludzie mają do ciebie dużo szacunku, panie.
Czekajcie, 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 bo ja bym tu chciał jeszcze e, mieć i widzieć e, nie koszary, nie zbrojownie, ale skarbiec. Tak, skarbiec i wtedy będziemy, znaczy czasami przynajmniej troszeczkę łapówki im damy, dobra. Skarbiec jest to, tak? Nie, to. No, dokładnie.
Brak zmian w skarbcu, panie.
Mała łapówka, duża łapówka.
Mała łapówka. Wspaniale.
Dobra. Teraz już chyba normalnie nie wiem, co by tu jeszcze można było zrobić, żeby ich zadowolić w sumie. E, pyk, pyk, em, odjazdowy jarmark, ale to już jest jeden, więc już chyba powinno styknąć. Kościół, w kościele coś można ustawić? Żadna msza, jak żadna msza? Msza, msza. Triumfalna, jakbyś to inaczej. Dobra.
Ludzie czczą cię, panie.
Dobra, dobra, dobra. Mam nadzieję, że już powoli jakiś to respekt będzie się robił. Eee, karczma, browar, uprawa chmielu. Mogę ci tutaj dać jeszcze uprawę chmielu, czy tak nie za bardzo? Mogę. Dobra. To jeszcze będziemy robić nawet swoje piwo. Pyk, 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 pyk. Będzie to długo, długo trwać, no ale zawsze. Dobra, winnica, winnica. Dobra, to to można tam. Ale e, jeszcze takie jedno. Hmm. Serek mamy, serek się robi, tak. Na pewno trzeba będzie zrobić tutaj jeszcze farmę zboża. Będzie zawsze jakieś urozmaicenie, co nie? No też tak myślę. Dobra, troszeczkę daleko, no ale nic nie poradzisz, po prostu taki teren jest. Dobra, więcej drewna poproszę. Także czas zakupić znowu. Na szczęście, tak jak mówię, pieniędzy, pieniędzy to mamy bardzo dużo, więc... E, młyn. Młyn będzie gdzieś tu, młyn będzie gdzieś... Ho, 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 ho. Może gdzieś, nie wiem, gdzieś się tu w ogóle jeszcze zmieści? No jakoś nie widzę takiej opcji. Dobra, to walnijmy go, proszę ja was tutaj, o. I piekarni też narobimy troszeczkę, bo jakby to inaczej. Mamy tu jedną piekarnię, tak. Jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą. Dobra. Teraz powinno... No i jakoś to wygląda przynajmniej teraz, nie? No, też tak sądzę. Dobra, jak tam z respektem teraz?
Ludzie czczą cię, panie.
Odpadki szczury, więc jeśli mówią, że jeszcze szczurów tego jest teoretycznie gdzieś niby za dużo, w co wątpię, bo nie widzę. Wybudujemy jeszcze troszeczkę tych słupków. Jakby to inaczej. Dobra. To już nie należy chyba do nas, nie? Chyba było... Nie, to było nasze nawet kiedyś. Dobra, tutaj damy. Pyk, okej. E, od znachor. O, znachora by trzeba było kupić. Znaczy zrobić. Tylko co do znachora trzeba? Drewno. Dobra, ale drewno już mam.
Mój panie, połowa naszego czasu minęła, a nam wciąż brakuje poważania.
Dobra, dobra, ale patrzcie, ile żem już zrobił właśnie poważania. Połowa czasu, a ile już wiecie. Znachor niech będzie tu.
Nie da się tego tutaj postawić, panie.
Kurczę. No dlaczego? Dlaczego go się w ogóle nie chce, nie da się obracać? Dziwne. Dobra, nie no, bez, bez... No, gdzieś tu mrugło, że mogłem. Tu, dobra, troszeczkę daleko, ale no co tam. Będą po prostu chodzić do lekarza, jak będą po prostu chorzy. Tutaj też walniemy jednego i powinno być ok. Dobra, jak tam ludzie?
Ludzie czczą cię, panie.
Odpadki. Widzę, że właśnie są odpadki, więc y, zrobimy więcej. Tkalnia? What the fuck? Co to jest? A, bo to jakiś... Trzeba te świece zrobić. No dobra. Jak trzeba, to trzeba. Okej. E, tylko, że do świecy na pewno trzeba wosk. A wosk w sumie to nie wiem, jak się robi. Karczma, serownia, winiarnia. O, mamy tego. Mamy przecież farmę wina, a nie mamy wi- winiarni. Dobra, także... Także zrobimy, ok, będzie wszystko w porządeczku.
W tym miesiącu żywność nie jest wydawana.
Ehm, nie mamy drewna, ja chcę budować, no cały ja. Dobra, ale nie jest najgorzej, powiem wam, respektu już troszeczkę mamy, a czasu odpukać też jeszcze mamy. Także... Dlaczego ma taki kurczę felek krzywy teren normalnie? Ja tego nie pojmuję. Nie wejdziesz tutaj ser... O, było, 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 widziałem. Dobra, raz. Tutaj może gdzieś by się to zmieściło. Dwa, trzy, cztery. Bo tu jakieś zawsze są odpadki. Czyżbym tutaj jeszcze miał możliwość jakąś? Tu walniemy dużo tych odpadków. Dobra, dobra, dobra. Mam pomysła i teraz normalnie już nie będą mogli na, na nic narzekać.
Ludzie czczą cię, panie.
Aczkolwiek wybudujemy jeszcze... Um, hmm. Wybudujemy jeszcze właśnie tych słupków trochę. Albo jeszcze jeden jarmark tu.
Ziemia jest zbyt nierówna, żeby tutaj budować, mój panie.
Aha, okej. Czyli walniemy jeszcze te słupki. Pyk, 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 pyk. Jeszcze te odpadki. Kurczę, jak te drewno szybko. To sprzedamy, bo marmur nie jest nam ani troszkę potrzebny. Pyk, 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 pyk. Dobra, kup. Dobra, i teraz tak. Em, od, na te odpady. Pyk, raz. Serio? Raz tylko? <laughs> Nie, no, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Tu, o, pięknie się zmieścił jeszcze jeden. Jak chcesz, to się umie.
Nie da się tego tutaj postawić, panie.
O, było. Dobra, super. I teraz tak o, spójrzmy, jak w ogóle te właśnie świece się robi, bo wiem, że można. Pasieka, manufaktura świec. Dobra. Tu się zmieści.
Tylko teraz też pytanie, skąd te świece? Manufaktura, ale... Mhm. Czekajcie, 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 bo czegoś spichlerz, karczma, chata, sad, sadownia, uprawa zboża, młyn, to to wiem, hodowla węgorzy. Można dać. Dobra, tylko gdzieś dalej. Tutaj już się praktycznie nic nie... Dobra, gdzieś tak o. Hodowla węgorzy, karczma, czyli tutaj nic nie ma jakiejś tam woskowni, więc ta manufaktura powinna jakoś skądś... Pasieka, o, właśnie. Mam cię. Zrobi się to z wosku tam pszczelego, więc trzeba dużo pasiek trzeba. Dobra, elegancko. Więc zróbmy pasieki. Naprawdę, pierwszy raz gram, od razu mówię, bo to... Yy, pyk, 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 pyk. Nie wiem, czy starczy, zróbmy jeszcze na wszelki wypadek. E, drogie to to nie jest, więc można. Dobra, styknie. I teraz powinno być już tyle tu pszczół, e, że powinno być ok. Dobra, manufaktura świec nie ma drewna, to jeszcze dokupi się drewienko. Kup, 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 kup. E, jak tam z żarełkiem?
Zapasy żywności rosną, panie.
Podwójne racje. Kupić trzeba jedzenie. Okej. Dobra, dokupujemy wszystko. Jak tam ze świętem? Nie ma świnek jeszcze? A ja w ogóle chyba nie wbudowałem, nie? Świnek, a ja głupi. Dobra. Nie ma świnek, to zaraz będą. Pyk, pyk. Tylko nie wiem, czy już na czas, ale może tak.
Nie da się tego tutaj postawić, panie.
Dobra.
Ludzie czczą cię, panie.
Odpady. Jeszcze, jeszcze troszeczkę respektu. Ile to trzeba jeszcze tutaj? Mm, nie mogę zobaczyć? Mogę. Jeszcze osiemdziesiąt prawie. Ja ciebie, a jeszcze mam troszeczkę miesięcy. Dobra. Jakby się zrobiło, udało właśnie zorganizować yy, właśnie tą jakąś, em, no. Jakąś, proszę ja was, jakąś ucztę, to by było dobrze. Albo jakby się udało właśnie odprawić mszę. Na mszę dopiero zrobimy po jakimś czasie. No to manufaktura świec, zanim to się zrobi ten wosk, zanim to nazbiera. To dobrze, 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 ale <laughs> z czego by tu jeszcze można... Dałem już największe podatki, jakie są. Dałem najwięcej jedzenia, jakie można dać. Dałem... No jakieś tam urozmaicenie w jedzeniu jest, tak?
Ludzie czczą cię, panie.
Heh. Manufaktura świece. O, co to jest?
Dzień dobry.
Węgorze do kuchni. O, są węgorze, więc dobrze. E, tutaj robi te odpadki. Tak, wszystko jest ok. Dobra. Czyli zaraz będzie węgorz, będzie świnka, powinny być y, warzywa. Warzywa są, dobrze. Czyli jakiegoś mięsa trzeba. Więc tak czy siak potrzeba węgorza, jakby się nie patrzeć, albo świnki. A świnki są jeszcze, <laughs> nie ma ich. No niestety, ja tu bym chciał jeszcze jakieś świece. Można tutaj coś...
Heh, kurczę, Felek. Ale to idzie powolutku, a czas nieubłaganie. Nieubłaganie normalnie leci, ja ciebie. Święto, święto już róbcie. Gdzie to jest? Gdzie są ci z węgorzami? Idą dopiero, tak?
Chyba w życiu tyle nie zjadłem.
A ten...
Jesteś szczodry, mój panie.
Winogrony, tak? Ale... Węgorze, dobra, dobra, dobra. Ludzie się cieszą. Może zaraz... O, jeszcze dwadzieścia dwa tego. Dobra, dawajcie, jeszcze dwadzieścia dwa respektu trzeba. Zaraz się może święto odbędzie. Patrzcie, o, zanoszą węgorze. Dobra, dobra, je-, jest już nawet wino. Więc fajnie, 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 fajnie. No dajcie jeszcze jakiegoś tutaj respe-, respekcika. Co wam jeszcze mogę dać? Jedzenia na pewno macie, macie, starczy. Mogę wam jeszcze dokupić jabłek dla urozmaicenia. Yy, pi-, o, piwo się skończyło. Dobra, piwo kupimy. No, ile tu jeszcze potrzeba? Jeszcze szesnaście. E, to powinno dać radę, wydaje mi się. Ale co się normalnie narobiłem, to już moje. Ale dobra, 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 jest okej. Patrzcie, jak węgorze śmigają, nie? Pyk, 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 sru, sru. To jakieś kaczki, <laughs> co to jest? Węgorz. Dobra, dziesięć jeszcze respektu, jesteśmy w domu. A jeszcze mamy kilka miesięcy, mamy osiem miesięcy, więc powinno dać radę. Eee, no co, świnka jest, spodziewani goście, no jeszcze by się przydało. Jeszcze sześć respektu, patrzcie. Będzie elegancko normalnie. Już nawet w sumie nie liczę, która to jest misja, szczerze wam powiedziawszy. Więc... E, wiecie. Dobra, Swiatek S M S napisał, mniejsza. Dwa respekty, dwa szacunki i jesteśmy w domu. I będzie już na, nasz e, Sir William mógł poślubić jakąś tam lady. E, zapomniałem nawet, jak się nazywa, ale... No, śmiało. Jeszcze dwa. Jest już, po, jest już ponad.
Powracam z darami. Podczas wyjazdu napotkałem święte berło. Mam nadzieję, że to wystarczy, by zyskać sobie przychylność króla.
No. A teraz podziękuj, kto ci zrobił tyle respektu, chłopie. Wygrałeś. O oh yeah, zwycięstwo, uczta, następna misja.
Chcę wzmocnić Straż Królewską, więc potrzebuję pewnych dostaw broni z twego hrabstwa. Kto pierwszy wyprodukuje żądaną ilość broni, wygra kontrakt.
Czyli tak, o, jeszcze polecimy szybko po odpowiedzi. Klikniemy, Sir William oddał ci posiadłość, którą uratowałeś. Zauważ, że są na niej złoża żelaza, tak to zauważę. Zwiększ produkcję żelaza swojej posiadłości, umieszczając na niej dodatkowe budynki, dokładnie. Im więcej kuźni zbudujesz, tym większe masz szanse na pobicie Sir Edwina. Okej, zadania. Czyli musimy zdobądź... Znaczy, trzeba w ogóle zdobyć tam miecze, tak? Gdzieś dziesięć sztuk mie-, y, znaczy sto sztuk broni, chyba mieczy, nie wiem. Ale powiem ja wam tak, y, zapiszę sobie teraz szybko grę, także pyk.
E, zapisz, tutaj niech już będzie piątka, bo tak sobie zapiszę, zapisuję najczęściej.
Gra zapisana.
Dobra, zapisana. E, I tak o, powiem wam, że to by było już na tyle w tym posiedzeniu w sumie. E, troszeczkę się już nagrałem i powiem wam, że wyszło pewnie z tego troszeczkę odcinków. E, więc dziękuję wam za uwagę właśnie. I przypominam, żebyście aż tak nie hejtowali, nie pisali, co ty zrobiłeś, co ty zrobiłeś. E, ja twierdzę, będę nagrywał ciągle posiedzeniami, dlatego kilka odcinków to będzie, że tak powiem, jedno posiedzenie. I tłumaczę i jeszcze raz wam powiem, że gram po prostu grę tą pierwszy raz, więc od razu bądźcie troszeczkę wyrozumiali, ale mam nadzieję, że nie najgorzej mi idzie, bo jakoś misje idą, czasami trzeba je powtarzać, czasami nie, ale idą. E, więc powiem wam jeszcze raz dzięki za uwagę, no i czekajcie na kolejne odcinki i w ogóle na wszystkie tam produkcje na naszym kanale. Więc żegna się z wami Cytrus, na razie siemaneczko, pa pa!